No pomału zaczynał wrostać. <laughs> Trzeba go, kurde, wydobyć stąd. Bo się ten... Bo wcale już potem nie wyjedzie stąd.
Ja też
Akumulator się, kurde, podładuje. Ładuje się trochę tu. Trochę niekonwencjonalnie, ale trudno, tak jest.
Bo nieoryginalny jest za duży, nie?
<laughs> No, bo nie włazi.
No.
Dobre.
Tylko ten. Użyjemy go, będziemy bum, bum, bum.
Linki, bum, bum, bum.
No, troszkę ten. Aha, tego trzeba założyć.
Tego dopsa.
Jak filmujesz, to najpierw zasłoń to.
Dobra, tam kurwa.
Nie no, musimy do filtra zobaczyć, czy jest ten.
Czy filtr w ogóle jest? Czy go myszy nie zażarły, kurwa. To kurde jest wszystko, wiecie, nie?
Czy to czyste jest, czy jak to tam wygląda.
Wiecie? No, czekaj, czekaj, tego wariata trzeba to ściągnąć.
No dobra. No, już tego.
Trochę liściów jest. Ale czysty jest. Musimy udawać, że się trochę na tym znamy, nie? <laughs> Tu jest dobre, jest okej.
Nie. Sito. Okej. No dobra.
Sitko z kafe maszyny tam jeszcze jest.
No.
No. Pyrko sobie.
Już się kopci.
Może jakoś mysz się piecze.
No dobra, dobra.
O Jezus Maria Święta. Dobra.
Pas ma zapięty?
Tak. W gaciach. Ja ciekawe, jak to tam na dole wygląda. Tam jakaś stołu. <laughs> Tam już drzewa wyrastały. Dobra, mamy z tyłu klamorstwa. Ale dzisiaj fajna pogoda, ale słońce kurde wali i hica jest. O Jezu.
Rzeczywiście. Gorąco jak cholera.
Uważaj na te koty. One tu prawie się, kurde, nie używają. Taki ciciaty kot. Ciciaty kot.
Co, poszaleć nie poszalejemy, bo za dużo ludzi.
No.
Ograniczenia zrobili. Koty, psy, wszędzie.
Koty, psy. No ale musisz gazu dodać. Bez gazu to nie jedzie. Czekaj, ja ci będę na kolano naciskał.
Spoko.
No tam hamulec jest też, nie?
Nie no, na hamulca to nie potrzebuję. Zapomniałem, że on ma gaz, kurwa.
No. Ale on jedzie bez gazu, widzisz, nie?
Szkoda, że te autobany są rozkopane, bo on się wandrykli, nie?
No.
No ale...
Wszystko rozkopane. Na autobanie to się jedzie 30, to po mieście idzie szybciej jechać teraz, kurde. Takie czasy, kurde. Jeszcze te klamory, kurde, trzeba tam powyciągać z tego.
Co?
No. No wiecie, siedzieć się fajnie siedzi w tym, nie? Ale to jest tylko na dwie osoby, kurde. No, z tyłu tam chudego jakiegoś idzie wcisnąć. Dobra, czekaj, idę klank, kurde, sfilmować. Patrzcie, ile są krzoków my wzięli ze sobą, kurde. Ja pierdzielę. Wiele, kurde, krzoków. Ogień z rury.
No to.
Już powinien teraz zapalić normalnie. Ej, Jezus. O, zapalił.
To jest wszystko takie. A tyś go wziął ten?
Tak, tak, no wziąłem. No. Czego?
Bo go tam wsadził rękę.
Umyć, zaparkować i ten...
No. Nie, ale ja tu wsadził ta puszka z tym.
A nie, to ją położyłem z boku, wiesz?
Aha, dobra. No trochę kurde zajadziały, ale... A się go wymyję zaraz, kurde. Dobra, a tu rzeźbimy taki dekle. Ja jeszcze muszę paliwa dotankować. Dobra. Teraz się miejsce zwolniło z tymi koniami. To idzie do mycia. No. Co?
Biermobil. Das will auch sauber gemacht werden.
Ja, bring.
Ja, hier, ich gebe den Schlüssel. Zu meinem Spind.
Halo?
Auto Wäsche. Sehr praktisch.
No ale nie popsuj tego. Bo wiem, że lubisz.
Ja?
A ci jakby szaum zaraz przyjdzie, kur. O, tu się fajnie, tam jest za ciepło mi na dworze, ja tam nie umiem wytrzymać, kur. <clears throat> Ja to muszę w cieniu siedzieć fajnie. Do ryły mu nie napsikaj, bo nie zapoli. <laughs> Dobre. Dobra, bo go zeżerę ta chemia. <clears throat> A tu składowisko kablów takie jest. Nie wiem, czy żeście też widzieli. Tu jest, kurde, Raum od kablów. Raum, czyli pomieszczenie. Grube kable, chude, roztomajte. I coś na ten, żeby popić. Borygo, Borygo, żeby popić. To jest... No to... Ta popierdółka stoi tu. To jest też bardzo fajna maszyna. My tym kiedyś gwintowali. Tym fajnie szło robić, kurde. Naprawdę jest elegancka maszyna.
To sie krynci, te szczynki sie, kurde, jak sie zakryncŏ, to ône sie ôdkryncajōm, zakryncajōm, jakeś tak pierōństwo. I tym sie tyż krynci, te szczynki sie tyż tu, kurde, to brudne, sie tyż tu zaciskŏ i rura trzimie. No i potym sie, tu je normalnie nōż taki, widzicie, taki jak tyn rynczny ôdcinak taki. I sie normalnie przi tego, tu sie tōm wajchōm dokryncŏ. I to tyn nōż, kurde, wchodzi i ôdcinŏ ta rura. No, to potym idzie klapnōńć do gōry pierōństwo. I tym sie podjeżdżŏ. Tylko jednōm rynkōm to jŏ se moga, wiycie, niy? Tym se podjeżdżŏ tam. No i tu sōm wymienne te zymby, kurde, niy? I tyn. I można rōżne gwinty produkować. No. Tu sōm tak samo jak w tokarce, kurde, sōm te dystanse do jakigoś tam podjechać. No a potym w środku tyż można jeszcze zrobić tako, to sie klapuje na dōł. To sie klapuje na dōł. I tu je taki, kurde, taki popierdōłek. Kurde, można faza, kurde, robić. W środku, kurde, ôgradować ta rura, niy? No. 1/2, 3/4 cala i coś tam jeszcze. Ô, jak to je ciepło na dworze. I tu je wymiennŏ ta popierdōłka potym na inne te jeszcze, jak ône sie nazywają. No, na inne rozmiary, kurde, na inne gwinty. Dobra, a my uciekōmy, bo tam je za dużo tego. Za dużo hałasu. No, jedne kōłko już je umyte. Ale tam je straszliwie gorōnco dzisiej na dworze. A człowiek jeszcze taki, kurde, wiycie, wczorajszy, kurde, to tym bardzij, kurde, to je... To sie nawet nic niy chce. A z tych blachtōw <clears throat> Z tych blach to będzie zrobiono tako kapa. O, takie coś tutaj jest. 660, 410 na 130. Wczoraj my to wymierzyli. Tako kapa, tako osłona, taki dekel na taką frytownica wielką. Taką, co jest na 380. Dzisiaj 400. To, że to zmienili, to mnie też zawsze wkurza. Zawsze trzeba go dać 400, 400. Ja tam palca nigdy nie wsadzę, żeby sprawdzać, czy dobrze kopię, czy nie. No i to taka robota, kurde. Ołówki muszę posprzątać, bo kurde, wiecie. Aha, i to było do tej tokarki przyspawane, to żem odciął. To żem pieroństwo odciął i zrobili my to tak, kurde. O, ja to wymyśliłem tak, a Jarek to potem tam dokończył, przynitował. Zrobiłem tu taki płaskownik. Tu spaw z góry oszlifowany, a tu była ta dziura nagwintowana, to aż się prosiła, żeby ją wykorzystać, żeby tu nie wiercić w tym w łożu. Ja ostatnio go w suporcie, ale to nieważne. Żeby w łożu nie wiercić, no to tu na ta dziura my się wpakowali, tu jest przynitowane i to idzie zdjąć, całe schodzi tam. No i tu jest ta pierońska osłona zrobiona na ta listwa, kurde, z tymi, wiecie, ta listwa do tego klamorstwa, co jeszcze do góry nogami stoi. No, potem będę może coś toczył, bo trzeba zrobić do tej, bo wiecie, te kółka się, kurde, co chwila sypały, te co Jarek ostatnio tam w jakimś filmie chyba było pokazane. Ja to muszę zamknąć. Dobra. W tej zamiatarce te kółka były, kurde, takie, wiecie, nie bardzo. I tam normalne łożyska nie zdają egzaminu i tak dalej, i tak dalej. I teraz się udało wyszarpać takie stożkowe łożyska. Bardzo tanio. I teraz ja zrobię, wytoczę tam w środku w tym aluminium, tylko to ciężko złapać. W tym aluminium wytoczę więcej. Wstawimy rurka i ta rurka zrobię pasowno na to pieryństwo. Nie rurka, tylko ja rurka. Na zewnątrz rurka, a w środku trzeba wytoczyć jakiś print, co tu pasuje. I z boku się zrobi otwory, żeby to przykręcić. I żeby to szło, kurde, tak wiecie, bo to stożkowe łożyska są, nie? No coś się wymyśli, kurde. Na to piereństwo. No ale na razie zrobię ten dups. Ja to powycinam, a Jarek to potem ponituje. Zobaczymy, może tigiem to nawet chycymy.
Takie te kątowniki, to wszystko nierdzewka jest, nie? Także ten, na taki dekel do takiej frytownicy dużej, ona tam chyba w BMC w bagażniku chyba jest. Bo Jarek ją chciał też myć. Bo my frytki jak robimy grilla, to zawsze frytki robimy też do tego, nie? Zresztą ona chyba nawet była ta, ja, ona chyba była ta frytownica na tym wielkim fajerze kiedyś co było. No, a tu jest fajnie, tak fajnie chłodno. Tam to się człowiek poci, kurde. Tam to się człowiek poci jak pieron. Ja się nie lubię pocić. No, pocenia to są, kurde, te pocidła. Jak coś byda zaraz robił, kurde, tylko muszę tutaj klamory posprzątać, bo tu szmaty leżą, różne dupsy, to się zaraz zapoli. Muszę to trochę ogarnąć i potem będziemy rzeźbić. No, to mamy skończone, to tutaj do tych dziur się zaś wstawi te klamorstwo, co było i jakoś to będzie.